Dokąd wyruszamy, Etelbercie? Nasz Etelbert maleńki brzdąc. Przyjaciół nowych wita wciąż. Poznaje świat, ma przygód wiele. Tygrysek Etelbert i przyjaciele.
Etelbert i żyrafa.
O, o,
Dzień dobry, Etelbercie.
o.
Hmm, jakoś inaczej wyglądasz.
Tak?
Tak, jesteś jakby wyższy.
Och, nie cierpię być taki mały. Chciałbym być wysoki.
Po co?
A po to, że gdybym był najwyższy ze wszystkich, mógłbym patrzeć na innych z góry. To by mi się podobało.
A może wysoki wzrost bywa czasem kłopotliwy?
Mm.
Idziesz ze mną?
O!
Wodospadzie czarodziejski, przenieś nas w ciekawe miejsce!
Wodospadzie czarodziejski, przenieś nas w ciekawe miejsce! Gdzie my jesteśmy?
W Afryce, Etelbercie. Na jednej z wielkich równin.
O, widzę. Te drzewa też są wielkie, ogromne. <laughs> Pobawmy się w chowanego!
<laughs> Zaraz cię znajdę! Mam cię.
Wcale mi się tu nie podoba.
<laughs> Przepraszam, że cię zrzuciłam z nogi, ale mam straszne łaskotki i nie mogłam wytrzymać.
Ojej, czy tam na górze to też jest pani?
Tak, mój mały.
Czy pani sięga głową chmur?
O, no nie zupełnie, ale wystarczy mi, że sięgam do najbardziej soczystych liści rosnących na czubku najwyższych drzew. Chciałbyś może zobaczyć, jak wyglądają?
Ja? O, Jej. O, o. Ojej! Pani może z tej wysokości wszystko widzieć.
Mogę.
To niedobrze?
Na tej równinie żyje wiele zwierząt, ale ja z nikim nie mogę się zaprzyjaźnić, a kiedy chcę się napić wody z rzeki, to jest dla mnie ogromnym problemem.
O, chyba panią rozumiem.
Na szczęście nie brakuje mi jedzenia. Mm, zobacz, jak łatwo je stąd zerwać.
E, e, a, mm? O, a. Ach, liście są tu o wiele większe od tych na dole. O! Czy, czy, czy może mnie pani postawić na ziemi, pani żyrafo? Tu jest o, o, okropnie wysoko.
Proszę bardzo.
O, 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 jestem już na dole?
Tak.
O. Dziękuję, pani żyrafo. Do widzenia.
I nadal chciałbyś być wyższy od wszystkich?
Uważam, że małym wcale nie żyje się gorzej. <laughs>
Wersja polska Masterfilm na zlecenie Minimaxa. Reżyseria Małgorzata Boratyńska, dialogi Joanna Klimkiewicz, montaż Krzysztof Podolski, dźwięk Renata Gontarz, kierownictwo produkcji Agnieszka Wiśniowska, teksty piosenek Andrzej Brzeski. Wystąpili Etelbert Elżbieta Jędrzejewska, Dilip Jacek Bończyk oraz Małgorzata Kaczmarska.